No, siemanko, na moim kanale jestem Dami jeden siedem trzy zero. Y, dzisiaj nagrywałem odcinek z, z je, jeszcze dwieście pucharków, y, dwieście pucharków wcześniej, o, nagrywałem jak miałem. Y, I teraz tak się cieszyłem z tego Bu. Tak się z tego Bu cieszyłem. Dopóki nie trafiłem tej postaci. To jest... Ja w to nie wierzę, że ja w ogóle ją trafiłem. Ja ją yy, kupiłem w sklepie za sto sześćdziesiąt gemów. Yy, jeszcze w poprzednim odcinku, parę godzin temu właśnie mój kolega na, o, nabił sobie już dwa tysiące pięćset. Yy, nam też sobie kupił tą postać. Ten kolega też sobie nabił. Tutaj sobie kupił, czekaj, ile on ma w ogóle ból. sto pięćdziesiąt dwa. Yy, dobra, ile ja mam? Aha. Specjalnie ukryłem nawet to zdjęcie. Teraz będę musiał trochę ciszej grać, bo jest już po godzinie yy, dwudziestej trzeciej. Ale tym to ja się naprawdę cieszę, tym y, kontem dam jeden siedem trzy zero dwadzieścia jeden postaci. Rico, tutaj Bull, te dobre postacie, ten Pam z Godzina, z tej Bibi, to w ogóle się cieszyłem. Z tego Franka. Tylko właśnie Tick mi się nie podoba tak za bardzo, ciężko mi się gra. Mm. No dobra, no to już dwie minuty, no to grę zaczynamy. Okej. Dobra, ciekawe jakie bambole będą grać. Dobra, wybierzmy sobie trochę. Właśnie poprzedni odcinek tak nie za bardzo się udał, bo mówiłem, że będę przewijać, ale nie starczyło mi już miejsca. A nie chciało mi się od nowa nagrywać. Dobra, papa. Dzięki, Piper. Dzięki, Piperko, snajperko. O, siostrzyczka Bibi.
O nie. Dobra. Dzięki za te power cubesy. Coś tam jest. Aha, Piperka. O nie. Ale to i tak nie pokona Bibi. Według mnie właśnie Bibi i Leon to są najlepsze postacie, moim zdaniem. No chodź. W komentarzach możecie napisać, jakie dla was są najlepsze postacie, bo mi się naprawdę tą Bibi dobrze gra. Nawet na tym moim, nie na tym koncie Turbin dwanaście, tylko na Dami jeden siedem trzy zero mam tam dwieście chyba nią nabite. Tutaj na tym koncie chcę ją nabić na dwudziestą rangę. Wszystkich chcę na dwudziestą rangę w ogóle. Okej. O. O. Jak mogłem to przegapić? Tylko żeby nikt mi nie przeszkodził. Jak mi ktoś to zepsuje, to się naprawdę zezłoszczę, ale okej. Właśnie też sobie tak oglądałem te filmy, jak inni robią tam, jak otwierają sobie y, boksy różne, jak sobie tam trafiają. Gościu trafił Tarę, miał jedenaście skrzynek, trafił w Tarę w pierwszej i tam jeszcze trafił potem Franka, bardzo mu zależało. O! Dobra, ja tam nie idę. A! Troszeczkę się zlagowałem. Ło! Normalnie jak siostry gramy. Ło! Tylko że jestem lepszy. Uh. Pod koniec filmu możecie napisać, czy, czy wam się podobało. Czy może chcecie zobaczyć, jak otwieram na przykład pięćdziesiąt skrzynek. O nie, co ja robię? No nie, nawet takiego Broka nie potrafię zabić.
Ale ja to ściszę. Co? Osiągnięto dzienny limit zdobytego doświadczenia? No co, już więcej nie dostanę? Nie, nie wiedziałem, że jest jakiś limit. Teraz sobie właśnie poluję na, na tego rzadkiego zadymiarza, by sobie kupić. A mi brakuje Barleya i Poco. Więc kogoś z nich dostanę, oby to był Poco, bo mi się... To jest lepsza postać niż Barley. Tak jest według mnie. Okej. Okay. Bo na przykład nie wiem, jak można sobie dawać w Brawl Stars na nick imię. Na przykład... Na przykład mam na imię Damian, to ja sobie nie daję jakiegoś niku Damian, bo to nie wiem, ja bym tak na przykład nie mógł. Już przynajmniej jest lepsze kawałek imienia, a reszta to są cyfry. Dobra, no chodź tu. No kurde. Aleksia, nie. Dobra. Idę na tego, na tych tików. Ile tu jest bomb? Wow. Trzech tików tu było normalnie. O, o. Dobra, teraz to nawet nieźle. Piękne po prostu. O. Pięknie. To to? Aha. Czy to użyć, czy nie? Dobra. O, o. No to, żem się nie popisał.
Myślałem, że jakieś pierwsze miejsce, wina jakiegoś zrobię czy coś. O nie, no co jest? Spons... O, dzięki. Wielki dzień. O nie, co jest? Net mi gdzieś ucieka. Dobra. Jakiś cienias tutaj jest. Nie. Oszczędzimy mu jednego Power Cubesa. Nic się nie stanie. Teraz może tam Jessie pokonać, czy nie? O, jest Barley. Dobra, tego załatwię. Albo ktoś innego załatwi. Uhu. Kiedyś miałem tak, taką normalnie grę, gdzie tak na oko jakoś dwadzieścia Power Cubesów leżało. dwadzieścia. Jak to zebrałem, to normalnie to był mój rekord Power Cubesów. Sponsor, sponsor. Dobra, tak się bawimy, to okej. Tak się bawimy. To idę tam do ciebie. A gdzie jest reszta? Wszyscy mają po trzy. O nie! Dobra, podaję się, ręce do góry, nie! Bibi, bye bye, mi się to podoba. Bibi, bye bye. Mm. Albo na przykład, czekajcie. Nie, nie będzie widać, dobra. Yy, dobra. Ile muszę mieć? Dobra, sześćdziesiąt sześć. Tak? Tak. Jak ten czas leci? Już dwanaście minut prawie. To będzie ostatnia już gra, moim zdaniem. Nie, jak będzie win, to jeszcze jedną zagramy. Ale jak nie będzie, to nie. Albo przynajmniej drugie miejsce.
To mnie widzi w tych krzakach? A no tak. Nie wiedziałem, że na to działa. Bibi, hello. No siemson. O kurde, nie, teraz to już naprawdę trochę się przestraszyłem. Konnichiwa. Ale ten ma farta, bu. Nie, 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 nie. Haha. Cienias. Pa. Ale nawet mnie nie dotknął, haha. Coś tak czuję, że jednak zagram sobie jeszcze jedną rundę. No i dobrze myślałem. Ostatni raz sobie zagram. O, dzięki, Frank. O. Cześć, Nubko. Cześć, Nubko. No cześć, siema. Ta, mówię na nią Nubka. Jakby mnie zabiła, to dopiero by było Nubka. Nubka mnie zabiła. Nie, to była, to by była idealna nazwa na następny film. Nubka mnie zabiła. Ale ona świetnie odpycha i ulta też ma takiego ekstra. To właśnie jest ekstra w tej postaci. Jakiego ma dalekiego ulta, ja już to trenowałem. Jak dobrze odbija. Tylko jak chcę akurat, żeby ktoś był blisko, no to to jest akurat źle się składa. Proszę, jaki piękny ult. Widzieliście to? Ile tam miałem? Trzy power cubesy? No, z trzema pokonałem kogoś, kto ma sześć. Już piętnaście minut. Nie, ja w to nie wierzę. Tak szybko. No dobra, chodź tu, Tara. No chodźcie tu, nuby. Z Bibi nie macie szans. Dobra, może jednak macie.
Trochę się tutaj podleczę. Będzie trzecie miejsce, czy nie? U. O nie! Tak blisko. Dobra, szybko, szybko, szybko. Już szesnaście minut prawie. Okej, to na razie do następnego filmu. Zostawcie dużo łapek w górę. Pa!